Właścicielu agencji marketingowej, zatrzymaj się na chwilę. Czy masz problem z pozyskiwaniem wysoko płatnych i wysokojakościowo kalorycznych klientów? Jeśli tak, obejrzyj to do końca. Nie tylko ty, ale tysiące agencji i freelancerów zmaga się z problemem, że nie może znaleźć klientów na kampanie reklamowe, na strony, na montaż, na wizytówki Google, S E O czy inne usługi. I to nie jest tylko i wyłącznie twój problem. To jest problem wielu osób. Dlaczego tak jest? Już tłumaczę. Jest to spowodowane tym, że firmy te nie mają sprawdzonego systemu sprzedaży u siebie. Potrafią wdrażać działania u innych, natomiast nie potrafią ich robić u siebie, co powoduje, że nie zarabiają, nie mają klientów i po prostu ręce są puste roboty. Masz ten problem? System, który u Ciebie wdroży, pozwala zdobywać od dziesięciu do nawet trzydziestu klientów na miesiąc. Jeżeli chcesz ten system wdrożyć u siebie, jeżeli chcesz mieć w końcu klientów i jeżeli chcesz w końcu zacząć zarabiać bardzo duże pieniądze, to napisz w komentarzu strategia, a my do Ciebie napiszemy.